Uczniowie wszystkich gminnych podstawówek pojadą za darmo na wycieczki i będą mieli cykl atrakcyjnych zajęć integracyjno-edukacyjnych. To dzięki projektowi unijnemu, który właśnie rozpoczął się w gminie.
Bardzo ważny, szczególnie w tym czasie, kiedy mamy pandemię i taka integracja jest bardzo potrzebna, ale z drugiej strony rozwijanie różnych zdolności, umiejętności, zdobywanie nowych kompetencji. Dlatego bardzo się cieszę, że projekt, który został przygotowany, uzyskał unijne dofinansowanie w wysokości ponad 440 tysięcy złotych, więc to jest ogromna kwota. Bardzo się też cieszę, że w ten projekt zaangażowane są wszystkie szkoły podstawowe z terenu miasta i gminy Bogatynia. Jestem wdzięczny zarówno Wydziałowi naszemu Edukacji z urzędu oraz dyrektorom i nauczycielom, którzy byli zaangażowani w przygotowanie tego projektu, a teraz będą zaangażowani w realizację. Zapoznałem się z tymi celami tego projektu, również z planami, jak ma być realizowany i myślę, że to jest bardzo ciekawa i ważna oferta dla uczniów, dlatego zachęcam, żeby jak największa liczba uczniów skorzystała z tego projektu. Z tego, co widziałem, są zaplanowane wyjazdy dla starszej młodzieży trzydniowe, dla młodszej jednodniowe, również w soboty takie spotkania integracyjne, spotkania edukacyjne, bardzo ważne i potrzebne, szczególnie w czasie tej pandemii, kiedy i było dużo pracy zdalnej i było dużo właśnie problemów również w sferze czy to psychologicznej, czy w sferze emocjonalnej, więc takie dodatkowe zajęcia, dodatkowe wyjazdy, wycieczki również myślę, że będą bardzo potrzebne dla rozwoju emocjonalnego naszych uczniów.
Ten czas izolacji był dla dzieci bardzo ciężki. Wszyscy to przeżyliśmy. My ankietowaliśmy dzieci, obserwowaliśmy sytuację w szkołach i praktycznie nie było szkoły, w której nie było dzieci, które potrzebowały dodatkowej opieki psychologa, dodatkowych spotkań z pedagogiem, interwencji różnych, różnie się w domach działo i dzieci naprawdę niektóre bardzo, bardzo źle znosiły okres izolacji. Stąd trzeba o tą psychikę dzieci zadbać.
Jak dodaje Grażyna Jarosz, dyrektor szkoły w Porajowie, to bardzo atrakcyjny projekt i pierwszy nie stricte edukacyjny, a raczej nastawiony na integrację.
Ten projekt jest nastawiony na taką niwelację skutków pandemii innych niż edukacyjne, czyli przede wszystkim związane z długotrwałą izolacją dzieci w domu. Stąd zrodził się pomysł, żeby Ten projekt napisać tak, aby był ukierunkowany przede wszystkim na integrację klasową, międzyklasową, bo dzieci naprawdę bardzo długo nie było w szkole. Na umiejętność radzenia sobie z emocjami, na umiejętność budowania dobrych relacji z innymi, na kreatywność. 2 razy w sobotę się spotkamy z dziećmi. To będą soboty, które sobie odpracujemy za inne dni wolne. Na przykład w przypadku Porajowa będzie to za dzień 2 maja, który nie jest dniem wolnym od pracy, a przypada między dwoma świątecznymi dniami i dzień po Bożym Ciele. Także dzieci będą miały dłuższy weekend, 2 razy w sobotę przyjdą do nas tutaj na zajęcia. Taką główną atrakcją będzie spotkanie z animatorami, tak? Czyli znowuż będziemy się kręcić wokół tematu integracji, tak? Pokazywania emocji, wyrażania emocji, wyciszania emocji, rozmawiania o tym, jak z tymi emocjami negatywnymi sobie radzić. I oprócz tego, to już w zależności od szkoły przygotujemy dzieciom zajęcia sportowe, zajęcia przyrodnicze, drobny sprzęt dokupimy do realizacji projektu, czyli drobny sportowy, drobny plastyczny, drobny przyrodniczy. Na przykład my mamy taki plan, że sobie kupimy doniczki i ziemię i jeszcze sobie bardziej zieloną szkołę zrobimy. Natomiast wyjazdy będą już zróżnicowane. Dzieci z 1-4 pojadą na wyjazd jednodniowy, natomiast dzieci starsze na trzydniowy i tam oprócz też takich działań integracyjnych będą miały jeszcze zajęcia profilaktyczne i wycieczki edukacyjne. Cały udział w projekcie jest bezpłatny, czyli za żaden wyjazd dziecko nie płaci nic. Z pieniędzy projektowych opłacony jest transport, wejście, posiłek, wszystko gwarantuje projekt.
Projekt rozpoczął się w styczniu i potrwa do czerwca, czyli do wakacji. Kwota dofinansowania to blisko 442 tysiące złotych, a całość projektu wynosi prawie 520 tysięcy złotych. Ponad 1 000 000 złotych pozyskała gmina Bogatynia ze środków ministerialnych na pomoc osobom niepełnosprawnym i ich rodzinom. Będzie to pomoc w codziennym życiu, bo do dyspozycji rodzin i osób niepełnosprawnych będą asystenci.
W tej chwili pozyskaliśmy środki na dwa nowe projekty. W najbliższym czasie zostaną podpisane umowy na otrzymanie tych dotacji. Jest to projekt Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej i tutaj dotacja w wysokości 600 tysięcy złotych oraz opieka wytchnieniowa i kolejna dotacja w wysokości około 500 tysięcy złotych.
Asystent rodziny niepełnosprawnej był już w ubiegłym roku, ale w mniejszej formie. Teraz z pomocy będzie mogło skorzystać ponad 30 rodzin z terenu gminy.
Pierwszy z programów polega na wprowadzeniu do rodziny, która wymaga wsparcia, asystenta. Asystent wchodzi do rodziny codziennie, wspomaga ją w bieżących czynnościach. Oczywiście w rodzinie musi występować niepełnosprawność o znacznym lub umiarkowanym stopniu niepełnosprawności.
A druga to jest nowa forma, która pojawia się u nas pierwszy raz, czyli tak zwana opieka wytchnieniowa. Jest to wsparcie dla rodzin, którzy opiekują się osobami o znacznym stopniu niepełnosprawności lub dziećmi o znacznym stopniu niepełnosprawności. I tutaj rodziny mogą ubiegać się o opiekę nad tą osobą, jak sama nazwa wskazuje, w celu tak jakby złapania oddechu, odpoczęcia na chwilę. Czyli na przykład mama, która sprawuje codziennie opiekę nad dzieckiem, które posiada znaczny stopień niepełnosprawności, chce odpocząć i na przykład pójść z tatą do kina, albo chociażby załatwić sprawy urzędowe, czy pójść do fryzjera, może taki wniosek złożyć i otrzymać taką pomoc w formie takiej opieki. Oczywiście i w jednym, i w drugim programie osoby nie ponoszą tutaj żadnej odpłatności.
Nowość, czyli opieka wytchnieniowa, to pomoc dla tych, którzy opiekują się osobą niepełnosprawną, bez względu na wiek.
Opieka wytchnieniowa przypada 280 godzin w roku, czyli to są, można dopasować to do swoich potrzeb. Jedynym wyznacznikiem tego, iż opieka ta musi być sprawowana pomiędzy godziną 6 a 22. I wtedy w tych godzinach rodzina może się starać o tą opiekę. Czy to jest 2 godziny, czy to jest 3, czy to jest 8, to w zależności od potrzeb.
Programy realizowane będą od 1 lutego tego roku do 31 grudnia przez Bogatyński Ośrodek Pomocy Społecznej i Wsparcia Rodziny. Tam też będą do dyspozycji wnioski oraz wszelkie informacje. 8 nowych pojemników na nakrętki stanęło w gminie Bogatynia na początku stycznia. Jest ich coraz więcej, a i bogatynianie chętnie te pojemniki zapełniają.
Od dłuższego czasu takim jednym z przewodnich haseł w naszej działalności jest Ekobogatynia. I również chcemy angażować kolejne społeczności naszego miasta i gminy w zaangażowanie się w różne działania ekologiczne. Jednym z takich działań są właśnie powstające serca przy różnych placówkach. Kolejne szkoły, kolejne place zostały wyposażone w takie serca, gdzie można właśnie te plastikowe nakrętki wrzucać. Z jednej strony to jest ekologia, a z drugiej strony właśnie takie zaangażowanie charytatywne, dlatego że te nakrętki zawsze trafiają do jakiejś fundacji, no i potem w ramach tych różnych projektów, programów służą pomocy komuś innemu. No więc staramy się, żeby przy każdej placówce oświatowej takie serce było, w każdym sołectwie i myślę, że już jesteśmy bliscy, że nie będzie takiego miejsca w Bogatyni, gdzie takiego serca zabraknie.
Do pojemników możemy wrzucać wszystkie plastikowe nakrętki bez względu na kształt czy kolor. Mogą to być nakrętki np. po napojach, kawie, mleku, po chemii gospodarczej, po płynach do zmywania, szamponach i płynach do płukania.
Bardzo to cieszy, że te serca się zapełniają.
I że tak, bardzo szybko się zapełniają i widać, że mieszkańcy korzystają z tej możliwości, żeby właśnie wrzucić te nakrętki do tych serc. Z jednej strony czystość, ekologia, dbanie o środowisko, no ale też ten wymiar takiej potrzeby dzielenia się z kimś, pomocy jest bardzo istotny.
Sporo serc stanęło przy szkołach i przedszkolach już w ubiegłym roku. Ze względu na pogarszającą się sytuację epidemiczną oraz biorąc pod uwagę bezpieczeństwo mieszkańców i pracowników, mieszkańcy gminy proszeni są o ograniczenie wizyt w urzędzie.
Sytuacja pandemiczna jest niepokojąca. Wzrastająca liczba zachorowań i te różne mutacje wirusa. Jednak ta zasada dezynfekcja, maseczka i dystans powinna cały czas nadal obowiązywać. Z obserwacji widzimy, że kiedy ustabilizowała się sytuacja pandemiczna, troszkę sobie odpuściliśmy. I to był błąd, ponieważ dzisiaj mamy coraz więcej zachorowań. W trosce o własne zdrowie i zdrowie innych, w tym tutaj apelujemy również o pracowników urzędu, apelujemy o ograniczenie wizyt w urzędzie tylko do załatwiania koniecznych spraw. Prosimy o kontakt telefoniczny, mailowy. Jest wiele spraw, które można właśnie tą drogą załatwić, czy chociażby przelewy za pośrednictwem bankowości elektronicznej. Natomiast jeżeli jest konieczność, nie zamykamy się, jesteśmy do dyspozycji, ale rozsądnie podejdźmy do tego, aby dbać o zdrowie właśnie swoje i zdrowie naszych pracowników naszego urzędu.
Wszelkie płatności w miarę możliwości można dokonywać za pośrednictwem bankowości elektronicznej.